Zawsze mi się myli ten guzik z tym guzikiem. Czekaj, no nie. Mały wypadek by był. Nie zrobiłem zbieżności, nie ustawiłem.
No nieładnie. Pomóc ci? Nie, dasz radę.
Wiesz, jak to jest jedną ręką, nie?
No ja wiem, wiem, ciężko.
Tam jest prezes. Dobra, jesteśmy.
Chodź, mogę. Trafimy?
Trafimy, musimy. Które?
O, elektryki!
Czemu?
Bo do przerwy tniemy.
Tylko do przerwy? Czemu? Ty, mieliśmy ścinać trzydzieści do przerwy? To pójdziemy na maty.
Ej, dobrze, bo mi się już, już mi się nie chciało.
To będziemy w środę jeszcze ścinać.
<laughs> Ej, czekaj, Kamil, cofniesz?
A.
Kochaniutki. Dobrze chyba. Ja zawsze lubię coś innego, bo szybciej czas leci.
No, będzie coś innego. Siema, siema! Przygotowania do wycinki idą pełną parą. Na wózeczku stoję. Rozwijamy czarne maty, na które później będą spadały rośliny, sadzonki papryki, planty, jak my to mówimy z Ocharą. Także dzisiaj taka praca. Stoję i nie robię nic. Znaczy, nie robię nic. Naciskamy tutaj pedał gazu, nie? I tu kolejny guziczek trzymam, tak zwane turbo. Ale wiadomo, obciążenie jest, bo te maty cholernie ciężkie są. Dobra, dojechałem do końca. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek, Kamil. Dobra. No i tak, ładnie rozwinięta jest. To pora wracać, tu jest Maniek.
A, siemano.
Możecie zobaczyć, jak to się...
Zajebista robota, pierwszy raz robię, ale podoba mi się. <laughs>
Teraz trzeba ją ładnie ułożyć, żeby wózek przejechał z powrotem. Maniuś właśnie to robi. Jest zawodowcem w swojej dziedzinie.
I starczy, nie?
No i teraz wraca wózkiem. Guzik, gaz. Ładnie sobie przejedzie. Wskakujemy i wracamy do następnej rajki. I tak całą szklarnię trzeba przejechać.
Siemano, siemano, ścineczki już koniec. Tutaj Spinki nakłada maty. Ja przez chwilę z tym tam rozkładałem maty. No i rozciąganko, co drugą rajeczkę. W piątek były zaczynane te inne rajki, teraz umiem te inne. Widzicie? Jak to elegancko idzie w rajeczce? No pięknie położone. I potem będzie zrzucana mata. Zrzucamy to. O, jest Marcin.
Jo!
<laughs> Wyleciał z krzaku, nie wiadomo co tam robił. Podejrzewam, że jakieś łamanko, że jakieś łamanko było, bo coś tam jakoś niewyraźnie wyleciał.
Nieważne, nie ruszaj.
<laughs>
Nie, poprawiałem rajkę, wiesz, bo była...
A.
Mata była źle zawinięta.
Wiesz, mu jak się coś spierdoli, to on od razu poprawia, nie ma lipy.
Nie, po prostu szef kazał. <laughs>
A, szef kazał. O, ja myślałem, że ty jesteś sam sobie szefem.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Dobra, elo.
Może kiedyś.
<laughs> Kiedyś to ręcznie się targało, a teraz na wózeczkach. Oj, wyszedł nasz zajebisty przyjaciel. Co, co jesz? Co jesz? Co znowu jesz? Tablet, tablet, kurwa. <laughs> Dobry, dobry. Tak się tutaj, mordy, pracuje.
Michael!
To jest Michael Dudikow.
Weź załóż pójdę.
Pomożesz mu? Zobacz. Tu musi...
Czekaj, no, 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 jest.
Praca zespołowa jest najważniejsza, moi drodzy.
Yes.
Bez pracy nie ma kołaczy.
Thank you.
O, teraz jak ruszy z kopyta, to ino roz. To jest Michael Speedy Gonzalez. Speedy Gonzalez. Mik, mik. <laughs> O, i dzida. I tak na zdrowie. I tak wygląda nasza robota dzisiaj. Oczywiście, tak jak mówiłem, ścinkę robimy za piętnaście trzecia. <laughs> Opa!
Uwaga.
Tu rozłożymy tamte, co widać, jak leżą po prawej stronie, je rozłożymy. Dzisiaj ścięliśmy dwadzieścia pięć trali papryki, czyli dość sporo, dość sporo. Ale tak jak mówię, cena już jest taka, że to jest naprawdę, my tylko ścinamy to wszystko, dajemy na kontrakt i do widzenia. Tak to wygląda teraz. Dobra, ja tu coś pomogę.
Wypadałoby.
Wypadałoby, nie?
Pomidorki już likwidację mają zaliczoną. Zobaczcie, jak bialutko. Powiększenie zrobię szybko. O, niedługo u nas tak samo będzie. Także mówię, zbieramy wszystką paprykę. Dzisiaj, jutro może uda się zebrać wszystko i będzie koniec. Także wziąłem sobie jeszcze parę papryk do domu. Jakieś leczo ostatnie w tym roku. No bo wiadomo, to już ostatnie papryki, które będę mógł sobie do domu zawinąć. Dzisiaj i jutro to jest ostateczny dzień. Myślę, że tyle mi starczy na jakieś kanapeczki, leczo się szczeli. No i trzeba spróbować tej ostatniej papryki w tym roku, moi drodzy.
Dobra, zamknąć to. Elegancko. I zaniesiemy do auta. Zobaczcie, ile tego jest.
Dobra, my tu w cztery osoby ogarniemy to. Mamy jeszcze dwa trale do końca, czyli dwanaście rajek. Więc nie ma lipy. No a reszta osób, tak jak mówiłem, już ciąga maty. Już się zaczyna, już się zaczyna likwidacja, moi drodzy. Zobaczcie, jak malutko już tej papryki na krzakach. Praktycznie się jedzie na pełnym gazie. osiemnaście trali do pierwszej godziny, do, no do drugiej powiedzmy godziny będzie zrobionych, czyli dużo więcej jak robiliśmy. No tak jak mówię, to już jest dziesięć minut strona rajki, nawet nie. Pół godziny wychodzi tak półtorej rajki, nawet czasami i dwie rajki całe, więc jedzie się bardzo szybko. Dobra, ja działam tu i zawijam tam z powrotem do ekipy.